Julia Wieniawa od pewnego czasu skupia się raczej na prowadzeniu mediów społecznościowych i promowaniu marek, aniżeli aktorstwie. dwudziestojednolatka nie ukrywała, że jeśli chodzi o dobór nowych ról, poświęca temu bardzo dużo czasu i decyduje się tylko na te, które pozwolą jej rozwinąć skrzydła i nauczyć się czegoś nowego. Być może właśnie dlatego ostatnio aktorka coraz rzadziej pojawia się na szklanym ekranie. Przedtem fani głównie podziwiali ją w rodzince kropka p l, którą na początku roku zdjęto z anteny. Główna uwaga sympatyków skupia się więc na prowadzonych przez Wieniawę portalach społecznościowych, gdzie dopatrzyli się ostatnio pewnego szczegółu. Nie kryją oburzenia. Skandal w sieci. Julia Wieniawa okłamała fanów? Odkąd dwudziestojednolatka postanowiła bardziej skupić się na współpracy ze znanymi markami, zdecydowana większość jej postów na Instagramie to posty sponsorowane. Ilekroć Julia pokazuje nową torebkę, buty, chwali się zabiegami czy innymi usługami, z których korzysta, fani doskonale wiedzą, że kryje się za tym współpraca i niemałe wynagrodzenie. Jakiś czas temu uwagę internautów przykuł jeden post aktorki, w którym poinformowała, że organizuje wyprzedaż szafy. Obserwatorom bardzo się to spodobało, bo znając świetny styl Julii, wielu chciałoby co nieco od niej zakupić. Fani szybko jednak wychwycili, że wyprzedaż szafy niesie za sobą tak naprawdę reklamę znanej aplikacji, w której wystawiać można zbędne już ubrania. Wówczas złość w sympatykach Wieniawy zaczęła rosnąć. Poczuli się oszukani i zniesmaczeni faktem, że wszystko to, co ochoczo pokazuje im dwudziestojednolatka, jest wynikiem współpracy z marką i dla Julii ma oznaczać czysty zysk. Pod postami szybko zaczęły pojawiać się raczej nie do końca pochlebne komentarze. To ja już nie nadążam za tym, co polecasz, stwierdza fanka pod jednym ze zdjęć reklamowych. Julia, za dużo reklamujesz, przez co jesteś już mało wiarygodna, dodaje kolejna. Banery reklamowe. Takie czasy. Polecają wszystko, na czym da się zarobić, czytamy. Źródło, Instagram. Następny.